Ślicznie, dziewczęta, bez pośpiechu. Wtedy wejdzie Cadance. Powiem kilka słów i wtedy zaczniemy ze ślubowaniem. Shining Armor, dostaniesz obrączki od swojego świadka.
Czy wyjdziesz za mnie? Tak, wyjdę!
Czy ktokolwiek widział Twilight?
Jestem tu! I nie mam zamiaru stać obok niej. I ty też nie powinieneś.
Przepraszam, ja nie wiem, czemu ona się tak zachowuje.
Może powinniśmy ją zignorować.
Musicie mnie wysłuchać!
Orety, czy wszystko w porządku?
W najlepszym.
Jesteś tego pewna?
Mam coś do powiedzenia. Ona jest zła!
Co? Jak to jest możliwe?
Nie, to niemożliwe. Co?
Była wredna dla moich przyjaciół. To oczywiste, że zrobiła to ze swoimi druhnami. A poza tym widziałam, jak rzucała zaklęcie na mojego brata, przez co jego oczy robiły...
Dlaczego ty mi to robisz?
Bo jesteś zła! Zła! A jeżeli cię nie powstrzymam, zniszczysz życie mojego brata!
Chcesz wiedzieć, czy moje oczy robiły... Ponieważ od kiedy musiałam utrzymać moje obronne zaklęcie, dostawałam okropnej migreny. Cadance nie rzucała na mnie zaklęcia, używała swojej magii, by mnie uleczyć. I pozbyła się swoich starych druhn, ponieważ odkryła, że chciała tylko poznać rodzinę królewską. I nie była miła dla twoich przyjaciół, ponieważ gdy ja ciągle byłem zajęty, to ona sama musiała podejmować ważne decyzje o naszym ślubie.
Ja tylko chciałam...
I była tak zestresowana, bo bardzo chciała, żeby ten dzień był idealny. Coś, co najwyżej nie było ważne dla ciebie. Teraz, jeżeli pozwolisz, muszę iść i pocieszyć moją narzeczoną. I zapomnij o byciu moim świadkiem. Na twoim miejscu w ogóle nie pojawiłbym się na ślubie.
Chodź ta wszyscy, zobaczmy, jak się miewa księżniczka.
Ja tylko...
Masz wiele do przemyślenia.
Może faktycznie byłam przewrażliwiona. Mogłam zyskać siostrę, a zamiast tego straciłam brata. Był moim najlepszym kumplem i bratem.
Lecz teraz nie zrobimy już nic razem.